Cześć, dzień dobry, jest jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w pierwszej księdze Samuela w rozdziale dwudziestym. I mamy tutaj Jonatan sprzyja odejściu Dawida. I tyle. Dobra, czytamy. Pierwsza księga Samuela, rozdział dwudziesty. Tymczasem Dawid uciekł z Najot koło Rama i udał się do Jonatana, mówiąc: Cóż ja zrobiłem, czym zawiniłem, czym zgrzeszyłem wobec twojego ojca, że czyha na moje życie? Odpowiedział: Żadną miarą nie umrzesz. Mój ojciec nie podejmuje niczego, ani wielkiego, ani małego, nie zawiadamiając mnie o tym. Dlaczego więc ojciec ukrywałby to przede mną? Tak nie jest. Odezwał się jeszcze Dawid, przysięgając: Na pewno wie twój ojciec, że darzysz mnie życzliwością i powie sobie: nie dowie się o tym Jonatan, aby się nie zasmucił, ale na życie Pana i twoje życie tylko krok dzieli mnie od śmierci. Jonatan odpowiedział Dawidowi: Cokolwiek byś zechciał, to zrobię dla ciebie. I odrzekł Dawid Jonatanowi: Właśnie jutro jest nów księżyca, a ja winienem zasiadać wtedy obok króla na uczcie. Pozwól, że odejdę i skryję się w polu aż do trzeciego wieczora. Gdyby ojciec twój spostrzegł się co do mnie, odpowiesz: Bardzo mnie prosił Dawid, aby mógł pośpieszyć do swego miasta, do swojego miasta Betlejem, gdyż cała rodzina w tych dniach składa ofiarę doroczną. Jeżeli odpowie dobrze, wtedy sługa twój będzie spokojny. Jeżeli się rozgniewa, wiedz, że postanowił sobie coś złego. Ale ty bądź łaskaw dla sługi swojego. Wszak ty doprowadziłeś sługę swego do przymierza ze sobą w imię Pańskie. Jeśli ja zawiniłem, to mnie zabij. <clears throat> A do ojca twego po cóż mnie masz prowadzić? I odrzekł Jonatan: Żadną miarą. Gdybym się rzeczywiście dowiedział, że mój ojciec postanowił wyrządzić ci krzywdę, czyżbym cię o tym nie powiadomił? I rzekł Dawid do Jonatana: Kto mi da znać o tym, że ojciec dał ci surową odpowiedź? Odrzekł Jonatan Dawidowi: Chodź, wyjdziemy w pole. Kiedy obaj wyszli w pole, rzekł do Jonatan do Dawida: Pan Bóg Izraela jest świadkiem, że wybadam ojca mego jutro albo pojutrze o tym czasie, czy jest dobrze usposobiony do Dawida, czy nie. Wtedy poślę do ciebie, by bezpośrednio cię zawiadomić. Niech Pan to uczyni Jonatanowi i tamto dorzuci, jeśli bym wtedy, gdy mojemu ojcu spodoba się wyrządzić ci krzywdę, nie zawiadomił cię bezpośrednio i nie odprawił cię tak, abyś mógł odejść spokojnie. A Pan niech będzie z tobą tak, jak był przedtem z moim ojcem. A jeżeli jeszcze będę żył, chyba okażesz mi miłosierdzie w imię Pańskie. A jeżeli umrę, nie odbieraj życzliwości twojej mojemu domowi na wieki. Nawet wtedy, gdy Pan usunie wszystkich wrogów Dawida z powierzchni ziemi. I zawarł Jonatan przymierze z domem Dawida, by Pan wziął odwet na wrogach Dawida. Jeszcze raz zaprzysiągł Jonatan Dawida w imię wielkiej miłości ku niemu. Kochał go bowiem jak siebie same, jak samego siebie. Jonatan rzekł do niego: jutro nów księżyca, zwrócisz na siebie uwagę, bo miejsce twoje będzie puste. Do trzeciego dnia odejdziesz daleko. Udasz się na miejsce, gdzie się ukrywałeś w dniu, gdy podobnie się rzeczy miały, i zatrzymasz się koło tamtego kamienia. Ja wypuszczę w jego stronę trzy strzały, jakbym celował w tym kierunku. Potem poślę chłopca, dając mu rozkaz: idź, znajdź strzały. Gdy powiem chłopcu: oto strzały są bliżej niż stoisz, zabierz je, wracaj, wiedz, że możesz być spokojny. Nic się nie dzieje złego na życie Pana. Gdybym jednak powiedział do młodzieńca: oto strzały są trochę dalej niż stoisz, uchodź, gdyż sam Pan cię dalej posyła. Przyrzeczenie zaś, które złożyliśmy ja i ty, jest takie: oto Pan między mną a tobą na wieki. I ukrył się Dawid na polu. Kiedy nastał nów księżyca, zasiadł król do uczty, by się posilić. Król zasiadł na swym zwykłym miejscu na krześle pod ścianą. Jonatan zajął miejsce naprzeciwko. Abner usiadł koło obo, z, u boku. Abner usiadł z boku Saula, miejsce zaś Dawida było puste. Saul nic o nim nie wspominał w tym dniu. Myślał, to przypadek jest, że on nieczysty, z pewnością jest nieczysty. Lecz nazajutrz po nowiu, gdy miejsce Dawida znów było puste, odezwał się Saul do syna swego Jonatana. Dlaczego syn Jessego nie przyszedł na ucztę ani wczoraj, ani dziś? Jonatan odpowiedział Saulowi: bardzo mnie Dawid prosił, by mógł iść do Betlejem. Mówił: pozwól mi iść, proszę, proszę cię, gdyż składamy ofiarę rodzinną w tym mieście. Zawiadomił mnie o tym mój brat. Jeśli darzysz mnie życzliwością, zwolnij mnie, bym mógł odwiedzić swych, swych braci. Dlatego nie przyszedł do stołu królewskiego. Saul rozgniewał się bardzo na Jonatana.
I rzekł mu: O synu kobiety przewrotnej, alboż to ja nie wiem, że wybrałeś sobie syna Jessego na hańbę swoją i na hańbę łona swej matki. Jak długo bowiem będzie żył na ziemi syn Jessego, nie ostoisz się ani ty, ani twoje królowanie. Zaraz więc poślij i przyprowadź go do mnie, gdyż musi umrzeć. Odpowiedział Jonatan ojcu swemu Saulowi pytaniem: dlaczego ma umierać? Cóż uczynił? Wtedy Saul rzucił w niego dzidą, aby go przebić. W ten sposób poznał Jonatan, że taki jest zamiar ojca, by Dawida uśmiercić. Jonatan podniósł się od stołu pewien gniewu, pełen gniewu. W tym drugim dniu miesiąca nie tknął posiłku, gdyż bardzo się zmartwił o Dawida, że ojciec jego tak go zelżył. Rankiem wyszedł Jonatan na pole, na miejsce umówione z Dawidem, a z nim był mały chłopiec. I rzekł do chłopca: pobiegnij i poszukaj strzał, które wypuszczę. Chłopiec pobiegł, on tymczasem wypuścił strzałę tak, aby go minęła. Chłopiec pobiegł do miejsca strzały, którą wypuścił Jonatan. Wtedy Jonatan za nim krzyknął: czy strzała nie jest jeszcze dalej niż, niż stoisz? I jeszcze wołał Jonatan za chłopcem: pośpiesz się, nie zatrzymuj się. Chłopiec pozbierał strzały i przybiegł do swego pana. Chłopiec nie pojął niczego, tylko Jonatan i Dawid wiedzieli, o co chodzi. Jonatan oddał swoją broń chłopcu, dając mu rozkaz: idź, odnieś to do miasta. Gdy odszedł chłopiec, podniósł się Dawid od strony południa, padł twarzą na ziemię i trzykroć oddał głęboki pokłon. Nawzajem się ucałowali i płakali nad sobą. Dawid nawet głośno szlochał. Wreszcie Jonatan rzekł do Dawida: idź w pokoju, niech się stanie to, co przysięgaliśmy w imię Pana, mówiąc: Pan będzie między mną a tobą, między rodem moim a rodem twoim na wieki. <clears throat> No. Więc ta historia, ta opowieść pochodzi z innej tradycji niż ta z dziewiętnaście jeden do siedem. Jest paralelna do dziewiętnaście jedenaście siedemnaście. W pierwszym przypadku córka króla, a w drugim jego syn ratują Dawida.
Mm. Tutaj jest e, pytanie Dawida. Zakłada, że spotkanie się jest niebezpieczne dla obu przyjaciół. Dobra.